Cześć, to Kuba S. Witam Was w tym odcinku na moim kanale. W tym odcinku pokażę Wam recenzję nowego magazynu Lego Ninjago yy, z figurką Lloyda, nurka, nurka Lloyda. Chcę Was jeszcze przeprosić za to, że ten filmik pojawia się dopiero teraz, już po premierze, ale niestety w dniu premiery mnie nie było w domu, a później już nie miałem cza czasu, żeby nagra nagrać, ale postanowiłem w sumie, że no, w sumie mogę Wam to i tak teraz zre zrecenzować. No to, no to co, mamy nowe wydanie magazynu Lego Batman. No i spis treści. No tak. <laughs> Tutaj mamy zabawkę Lloyd. No i tutaj, jak zawsze, jakieś tutaj misje. Te karty też już się pojawiły, znaczy ich jedna saszetka na moim kanale do otworzenia, także zapraszam, żebyście sobie zobaczyli. No i mamy komiks. Komiks mamy tutaj znowu, co, co, co się dzieje po piętnastym sezonie Lego Ninjago. Mamy plakat, też mamy taki bardzo ładny plakat. Z tego mam tą świątynię. Z tego, z tej, tej fali zestawów. Tutaj są karty Lego Ninjago. Ja wam później pokażę też, bo w tym magazynie też były. Tutaj ma, mamy kolejną część komiksu. No i tutaj uwaga, taka ciekawostka. Zobaczcie, co Lloyd sobie tu, tutaj myśli. To nie był dla mnie dobry dzień. Zastanawiam się, czy na pewno wciąż powinienem przewodzić drużynie. No, czy Lloyd odejdzie z drużyny? No, to się zobaczy. <laughs> Okej, mamy tutaj informację o Zejnie. Zane sezonu trzynastego, czternastego, piętnastego. Tutaj mamy to takie jakieś właśnie informacje o nim, co sądzi o nim Mistrz Wu, Pixel i Jay. I tutaj oczywiście nie najlepsze chwile. E, tutaj możecie sobie zobaczyć, którym ninja jesteście. E, według mnie to jest bardzo fajne i mi wyszło, że jestem Lloydem, e, Lloydem w połączeniu z Jayem, ponieważ w jednym bym zaznaczył aż dwie odpowiedzi. Napiszcie w komentarzach, co wam wyszło, ja to będę czytać i no i zobaczę, kim, kim, kim wy jesteście. Y, tutaj mamy smocza akcja na maksa. Tutaj mamy o tego smoka, który wszyscy uważają za najgorszego smoka. <laughs> Y, tutaj mamy pocztę. Y, uwaga, nowy magazyn Minecraft jest już na moim kanale, on już jest dawno y, dostępny. I uwaga, dwudziestego kwietnia nowa przygoda Ninjago! No, nowa przygoda, tym razem ta, tutaj mamy Glutinusa. Ym, ja w sumie już mam Glutinusa, ale tutaj widzimy, ma on tutaj no, nowy kryształ. Zresztą pokażę to wam wszystko, całą, czym on się różni już na premierze. Yy, ale myślę, że po, po prostu przerobię go na zwykłego Merlopiana. O, i tu, tutaj zobaczymy, będzie test. Jedyny taki test udowodni, ile wiesz, to będzie o sezonie czternastym i piętnastym. Z chęcią na pewno się sprawdzę, ponieważ sezon piętnasty i czternasty według mnie to są fajne y, sezony. No i uwaga, tu jeszcze mamy magazyn o Smurfach. No a teraz przechodzimy do prezentu.
Okej, a więc tak się prezentuje nurek Lloyd. Jest on bardzo fajną figurką i naprawdę cies-, cies-, cieszę się, że Lego, y, że w sumie Blue Ocean, y, postanowiło dodać go do też tutaj. Teraz uwa-, uwaga, teraz uwaga, spoiler. Po y, magazynie z, z Glutinusem będzie dzisiaj dostępny Zane. Także cieszę się, ponieważ będę mieć wszystkich tych właśnie nurków. Y, z-, jakbym, jakbym nie kupował magazynów, no to bym, bym miał, miał tylko Kaja, ponieważ tylko miałem tam świątynię. A tak to mogę, mogę skompletować wszystkich ninja i to naprawdę jest wed-, według mnie spoko opcja. Mam jeszcze dodatkowo taki harpun tutaj. I oceniam figurkę dziesięć, dziesięć na dziesięć. No i teraz jeszcze wam, wam pokażę karty, ponieważ w tym, tym magazynie też była jedna saszetka kart. Okej, a więc co, ja ogólnie tych kart nie zbieram, jak wiecie, ale mam ten album, jeszcze mam album z tej serii drugiej. I tam sobie właśnie sobie wkładam te karty z magazynów. Już mi tutaj mało mi, mie-, miejsca zostało, ale y, tutaj sobie właśnie tak sobie zostawiam miejsce i sobie tutaj właśnie daję te karty. To co, w tym magazynie trafiła mi się Wojira, trafiła mi się May, May chyba to tak się wymawia, trafiła mi się karta Ultra Wojira, e, trafiła mi się jeszcze ta Wojira, no i jeszcze jakaś karta stąd mi się też trafiła, lecz, lecz już teraz niestety nie pamiętam która. A, ta, y, wielofunkcyjny Ultramech Ninja. Okej, także co? Dobrze, to już było wszystko. Dziękuję wam bardzo za oglądanie. Zostawcie łapkę w górę, subskrypcję. No i co? Do zobaczenia już niedługo w kolejnym odcinku. Pa!